Witamy wszystkich dzisiaj na naszej ścieżce dydaktycznej realizowana, która jest tutaj w ramach projektu Bezpiecznie w gminie Karlino, sfinansowana ze środków Funduszu Sprawiedliwości, którego dysponentem jest Minister Sprawiedliwości. Jak najbardziej no, cieszymy się dużą frekwencją. Dzisiaj odwiedziło nas, można powiedzieć, kilkanaście różnych służb, począwszy od Policji, Inspekcji Transportu Drogowego, Straży Pożarnej. Nie chciałbym kogoś pominąć, ale naprawdę myślę, że dzieci w dzisiejszym dniu będą mm, zadowolone, bo i czy to wojsko, czy policja, czy my jako tutaj służby będziemy mogli zaprezentować naszą codzienną walkę o bezpieczeństwo. Dzisiaj i pogoda nam dopisuje, i dzieci, a przy okresie wakacyjnym jak najbardziej jest to tutaj, e, myślę, fajną zabawą e, i takim oderwaniem już od szkoły, a przed wakacjami pokazanie, e, jak się mogą bezpiecznie zachować w gminie Karlino. Tak, dzisiaj jeszcze odwiedziły nas e, koła gospodyń wiejskich, e, które prezentują nam, no, od kuchni można powiedzieć, naszą bazę, czyli tutaj będą serwowane gofry, kiełbaski, pierogi i to dla każdego dziecka.
No i myślę, że jeszcze te grille są już rozpalone, żurek jest też już podgrzany, no i tylko czekamy, jak każde dziecko przejdzie tą naszą ścieżkę. Zapraszamy tutaj też na poczęstunek, no i wtedy myślę, że z uśmiechem na gof-, z gofrem w ręku będą jak najbardziej zadowolone.